Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na dziewiątą edycję festiwalu Niecodzienne Koncerty imienia Łukasza Ząbka. Odbyła się pierwsza próba generalna przed tym festiwalem. W tym roku w festiwalu weźmie udział sześćdziesięciu muzyków, chórzystów i solistów. Cztery nowe głosy w tym roku Państwo usłyszą. Kamila Kiecoń, Marta Jasek, Karolina Nowak, Dariusz Lekki. To będą głosy tegorocznego festiwalu, które zastąpią po ośmiu latach nasze wokalistki, które powrócą w dziesiątej jubileuszowej edycji. No i warto nadmienić, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli w tej nadchodzącej, najbliższej edycji, drugiego lutego wykonamy dla Państwa czterdziesty jubileuszowy koncert tej edycji. A w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym szóstym, będziemy świętować dziesięciolecie festiwalu. Dzień dobry Państwu, telewizja CoSieDzieje T V, reporter Sebastian Niemczycki. Czym dla Ciebie są niecodzienne koncerty kolęd?
Wydarzeniem, na które czekam cały rok. Jest wspaniałe wydarzenie.
Powiedz coś jeszcze. Mówiła dla Państwa Gosia Bożącka. Chodzą smyki, twoje hamol jest. Jan taktuje tak wcześniej, tam wchodzi perkusja, robi takie coś jazzowego. sześćdziesiąt dziewięć jest i wasz pierwszy refren. Przyjdź na świat. Zagrajmy tylko D-dur. Kłaniam się Państwu nisko. Z klubu Papiernik Sebastian Niemczycki. Czym dla Pani są niecodzienne koncerty kolęd?
Niezwykłym wydarzeniem, na które wszyscy czekamy co roku, bo potrafi obudzić na nowo nadzieję tam, gdzie jej brak.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Beskid Sound Project Orkiestra jak co roku wystąpi dla Państwa w tym festiwalu piątego stycznia w Żywcu Oczkowie, szóstego stycznia w Bystrej koło Bielska Białej, dwunastego stycznia w Piekarach Śląskich Szarleju, dziewiętnastego stycznia w Kętach na osiedlu, dwudziestego szóstego stycznia w Bielsku Białej Aleksandrowicach i drugiego lutego w Ciścu w kościele jednym, jednej doby. Nie zabraknie też gwiazdy specjalnej tegorocznego festiwalu, ale o tym dowiedzą się Państwo już niebawem. Bardzo dużo patronów honorowych, patronów medialnych i sponsorów potwierdziło już swoją obecność. Muzycy wspaniali przede wszystkim potwierdziło swoją obecność. Lokalne media i inne samorządowe władze, które będą patronowały tym wydarzeniom, również potwierdziły swoją obecność. I jeszcze tylko Państwo muszą potwierdzić swoją obecność, na co bardzo gromko liczymy. Te puste miejsca, które tutaj są po tej próbie, tak samo mogą wyglądać w kościołach, ale liczymy na to, że Państwo je doskonale zapełnią. Dziewiąta edycja festiwalu Niecodzienne Koncerty Kolęd imienia Łukasza Ząbka startuje piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Kłaniam się nisko. Sebastian Niemczycki, organizator i kierownik Niecodziennych Koncertów Kolęd.